Siemaneczko, siedemnastego marca święto Patryka, a to oznacza kolejne S B C. Tym razem związane z zawodnikami z Irlandii i Irlandii Północnej. Moim zdaniem pojawią się dwa albo trzy S B C-ki, w których do zgarnięcia będą stroje w odcieniu zielonym. Raczej nie wrzucą yy, jakiejś karty w stylu Player of the Month yy, w odcieniu zielonym. Myślę, że tutaj tradycji stanie się zadość, jeżeli chodzi o karty, czyli tak jak to miało miejsce rok czy dwa lata temu. Wrzucą do paczek karty zielone, które będą miały te same statystyki co karty podstawowe, yy, tylko że będzie ich kwota Quicksellu się różniła, czyli to nie będzie tam trzysta pięćdziesiąt monet czy tam sześćset pięćdziesiąt monet, a dziewięć bądź dziesięć tysięcy. W każdym razie to jest filmik o S B C-kach, jak nie przepłacić, a może nawet na tym zarobić. Jedno z S B C-ków to będzie S B C dotyczące reprezentacji. Mm, Wiadomo, że ta najbardziej znana to jest reprezentacja Irlandii, czyli Republic of Ireland. Jak widzicie, jest tutaj trochę tych złotych zawodników. Nie będzie wymogu overalla, ale może się zdarzyć, że będzie coś takiego jak Exactly Gold, czyli dokładnie wszystkie karty, y, będą musiały być złote w jedenastce. W związku z tym nie pozostaje nic innego, jak te karty po prostu kupować. Teraz, póki są tańsze. Co do Irlandii Północnej, jak widzicie, no wygląda to nieco gorzej pod względem overallu. Wiadomo, że te trzy karty złote to jest tak zwany must have. Czy pojawi się S B C stricte związane z Irlandią Północną i ich reprezentacją? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No warto się zaopatrzyć tutaj w tych niektórych srebrnych Irlandczyków, żeby ewentualnie być na to gotowym. Może zamiast S B C związanego stricte z Republic of Ireland może się pojawić mix, czyli będzie obwarowanie tam trzech graczy Irlandii, trzech graczy Irlandii Północnej. Także dlatego kupienie sobie tych kilku graczy z Irlandii Północnej będzie także bardzo dobrym posunięciem. Kolejna sprawa, jest Liga Irlandzka w FIFA osiemnaście. Pod względem overalla stoi ona słabo, więc wymóg overalla odpada. Może się pojawić gwiazdka na zasadzie dwie, trzy karty srebrne w składzie. Może, więc warto tutaj tych kilku srebrnych graczy mieć na stanie, jeżeli chodzi o Ligę Irlandzką. Natomiast mm, to S B C będzie się głównie opierało o karty brązowe. Tylko pamiętajcie, jak będziecie kupować te karty brązowe, no to nie kupujcie tylko i wyłącznie zawodników Republic of Ireland. Yy, no jest jeszcze Northern Ireland, czyli ta Irlandia Północna. Jak widzicie, tych zawodników nie jest dużo, ale trochę ich jest. No tutaj w tym S B C ligowym, y, może się pojawić wymóg na przykład trzech graczy Irlandii, trzech graczy Irlandii Północnej, a reszta to mogą być Szkoci, Anglicy, dowolnie. Mm, ważna kwestia, jak będziecie kupować tych brązowych Irlandczyków, no to nie zróbcie tak, że kupicie jedenastu zawodników po jednej na każdą pozycję i oni, i oni będą z jednego klubu. Nigdy nic nie wiadomo. Może się pojawić wymóg, że na przykład będzie potrzebny zawodnik, nie wiem, jeden zawodnik tutaj Cork City albo Saint Patrick's Athletics. O właśnie.
Jest taki klub, Saint Patrick's Athletic. Święto Patryka, czyli Saint Patrick's Day. I mamy w Irlandii klub o takiej nazwie. Panowie, chyba już wiecie, e, jakiego zawodnika trzeba będzie mieć, czy nawet kilku i niekoniecznie zdublowanych. Właśnie, pamiętajcie, jak będziecie kupować zawodników, nie kupujcie dziesięciu zawodników o tym samym nazwisku, nieważne czy złoty, czy srebrny. Dywersyfikujcie swoje e, zasoby. Panowie, część zawodników przepalicie, to co wam zostanie sprzedacie i na pewno na tym zarobicie, bo sprzedacie za większą kasę, aniżeli kupiliście tych zawodników. Tutaj się rodzi pytanie, czy warto zapychać sobie listę transferową tymi Irlandczykami? Decyzja zależy do Was. Ja osobiście nie będę tego robił, bo i tak kupię tych Irlandczyków w miarę dużo i część przepalę, a część, którą nie przepalę, to na tej części zarobię wystarczająco dużo, że będę zadowolony. Także panowie, to by było na tyle. Im więcej łapek wbijecie, yy, tym lepiej. Nie tylko dla mnie, ale także dla Was, bo w zanadrzu ogólnie rzecz biorąc są kolejne S B C-ki, o których nie wiemy, a które można przewidzieć. I z tym yy, mogę się z Wami przecież podzielić tutaj na YouTubie. Na koniec zapraszam Was do odwiedzania moich transmisji na żywo, a dokładnie mojego kanału na Twitchu. Wiadomo, to jest moje hobby, to nie jest moja praca. Transmisje nie są regularnie, są, yy, są co kilka dni zapowiedzi trzydzieści sześćdziesiąt minut przed rozpoczęciem wrzucam na fanpage'a link do mojego kanału na Twitchu yy, i link do mojego kanału na fanpage'u macie w opisie filmu. No i co? Kupujemy Irlandczyków, a potem jak już to zrobimy, jesteśmy zarobieni, może coś dobrego trafimy z paczek w tych S B C-kach, sobie będziemy popijać zielone piwko. Do następnego.